Cześć, witajcie na kanale Ogrodowe Sprawy. Dzisiaj zapraszam Was na film o wszystkim tym, co wiąże się z wysiewami. Czyli będę opowiadała Wam o stratyfikacji, o kiełkowaniu, o wilgotności, temperaturach, hartowaniu, o wszystkim, co może doprowadzić Was do tego, aby mieć mistrzowskie wysiewy, no i mnóstwo pięknych roślin do ogrodu. Zapraszam do oglądania. Rozmnażanie roślin przez nasiona, zwane sposobem generatywnym, to jest świetny sposób na to, aby w miarę szybko uzyskać mnóstwo roślin, oczywiście tanim kosztem, no i mieć przy tym mnóstwo frajdy. W ten sposób możemy rozmnażać rośliny zarówno jednoletnie, dwuletnie, jak i byliny, no i oczywiście krzewy i drzewa, ale tutaj skupimy się tylko na kwiatach. W zależności od gatunku wytworzenie nowej rośliny zajmie nam od kilku tygodni do mniej więcej dwóch miesięcy. Oczywiście są rośliny, które potrzebują więcej czasu. Pamiętajmy, że jeżeli nie zależy nam na jakichś wyjątkowych odmianach czy pełnych kwiatach, możemy zbierać nasiona w swoim własnym ogrodzie i wysiewać je i na pewno mm, rośliny będą ładne i nas nie zawiodą. Jednak jeśli potrzebujemy roślin o pełnych kwiatach, wyjątkowych odmianach, to polecam Wam kupić nasiona u producenta, no bo wtedy nie będzie na pewno rozczarowań i siewki będą miały takie cechy, na jakich nam zależy. Kluczem do sukcesu przy wysiewach oczywiście jest podłoże. Powinno ono być lekkie, przepuszczalne, takie, by nasze siewki mogły bardzo łatwo zapuszczać w nie korzenie. Nie polecam Wam zrobić mojego błędu, który robiłam kilka lat temu i idąc na żywioł, siałam w ziemię z własnego kompostownika. Owszem, rośliny mi wykiełkowały, ale obok nich wykiełkował również las werben patagońskich. Więc jeżeli nie chcecie mieć takiego problemu, po prostu kupcie sobie podłoże w sklepie ogrodniczym, takie z worka i siejcie właśnie w nie. Pamiętajcie, że podłoże, oprócz tego, że musi być lekkie i przepuszczalne, powinno być pozbawione patogenów i powinno być lekko wilgotne. Nie bardzo suche i nie bardzo mokre. W wilgotnym podłożu na pewno będziemy mieli największe szanse, aby nasze nasiona wykiełkowały. Przy wysiewach bardzo ważna jest data. Sprawdzajmy na opakowaniach, kiedy należy wysiewać jakie nasiona, no i trzymajmy się tych terminów. Pamiętajmy, żeby nie robić tego ani za wcześnie, ani za późno.
Są rośliny, które po wysianiu bardzo szybko kiełkują, bardzo szybko rosną, no i są gotowe do wsadzenia do gruntu. Ale są również takie rośliny, które po wysiewie potrzebują paru tygodni do wykiełkowania, a później rosną bardzo wolno. Więc jeżeli wysiejemy je za późno, one nie zdążą po prostu urosnąć, rozwinąć swojego systemu i korzeniowego, i tej części nadziemnej. No i jeżeli nie będą odporne na przymrozki, a my posadzimy je za późno, może przyjść mróz, no i niestety zniweczyć całe nasze plany na piękne rośliny. Do takich roślin, które bardzo powoli rosną, należą na przykład poziomki lub begonie. Moje begonie wysiane w lutym, w marcu niestety są nadal drobinkami. O ile nie musiałam jakoś bardzo długo czekać na ich wzrosty, o tyle teraz oglądam je codziennie i nie mogę się nadziwić, że one po prostu stoją w miejscu, a przecież mają zakwitnąć w maju. Niby wysiane w dobrym terminie, no ale są to jednak rośliny, które rosną bardzo powoli. Żeby mieć sukces w wysiewach, musimy mieć oczywiście odpowiednie nasiona. Odpowiednie, czyli dojrzałe, suche, no i przechowywane w dobrych warunkach. Dobre warunki do przechowywania nasion to jest temperatura stała, w większości pokojowa, no i papierowe torebeczki. Nie ma nic gorszego, jeżeli pozbieramy nasiona albo niedojrzałe, albo wilgotne i na przykład zapakujemy je w woreczki plastikowe, strunowe. Wtedy nasze nasiona zapleśnieją, no i nici będą z wysiewów. Więc pamiętajmy o tym, aby mieć pewne nasiona, no bo przecież od nich wszystko się zaczyna. Istotna jest jeszcze świeżość nasion. Ogólnie przyjmuje się, że utrzymuje się ona od trzech do pięciu lat i w tym terminie nasze nasiona powinny nam kiełkować. Oczywiście nasiona pomidorów utrzymują swoją zdolność kiełkowania dużo dłużej, ale skupiając się na nasionach kwiatów, pamiętajmy o tym, że po tych pięciu latach możemy mieć mniej liczne wschody. Są oczywiście rośliny, które mm, najlepiej kiełkują nam, kiedy wysiejemy jak najświeższe nasiona. No i mam tutaj na myśli ostróżkę i na przykład pierwiosnka. Więc przy ostróżce i przy pierwiosnku, a i jeszcze sasanka. Pamiętajmy, by ich nasiona wysiewać jak najszybciej się da. Oznaczanie wysiewów to kwestia oczywista. Niby każdy o tym wie, ale jednak bardzo często o tym zapominamy. Więc y, wysiewając nasiona, pamiętajmy o tym, żeby od razu oznaczać, co wysiewamy, kiedy wysiewamy, no i coś, o czym mówi się znacznie rzadziej, wbijajmy te znaczniki naprawdę głęboko. A dlaczego? Już Wam opowiadam.
Pięć lat temu, robiąc, em, swój zimowy wysiew bylin, które nazywam gigantami, zrobiłam wysiew do multidoniczki, wyniosłam na zewnątrz do ogrodu pod szpaler tuj, mając nadzieję, że te tuje zrobią po prostu parawan i wiatr nie będzie wiał. Jak wiadomo, część bylin, mm, nie wymaga od nas przykrywania nasion ziemią. No i tak też zrobiłam. Przyszły wielkie zimowe wichury, moje znaczniki były porwane, porozrzucane po całym ogrodzie i później musiałam bardzo długo czekać na siewki i nawet kiedy one się pojawiły, mój problem z oznaczeniem roślin nie zniknął. A to dlatego, że miałam tam powysiewane rośliny, z którymi miałam do czynienia pierwszy raz, więc nie wiedziałam, jak wyglądają ich siewki. I uwierzcie mi, że przy wysiewie ponad dziesięciu nowych roślin miałam naprawdę bardzo duży problem, e, z rozpoznaniem, gdzie co jest wysiane. Więc pamiętajcie, aby znaczniki wkładać naprawdę głęboko. Rozpoczynając swoje wysiewy, pamiętajmy o tym, aby naszego pulchnego podłoża nie ubijać w doniczce czy jakimś innym pojemniku zbyt mocno, czyli aby nasze siewki mogły swobodnie zapuszczać swoje najpierw malutkie, a później większe korzenie. Pamiętajmy też o tym, aby napełniać doniczkę do odpowiedniego poziomu. Odpowiedniego, czyli brać poprawkę na to, że nawet jeżeli napełnimy doniczkę całą podłożem i będzie ono suche, podlejemy je, to po prostu poziom tego podłoża znacznie opadnie. Więc nie róbmy takiego błędu, że napełniamy doniczkę całą ziemią, później podlewamy, opada poziom, my na tym poziomie wysiewamy i później okazuje się, że musimy dosypać jeszcze około centymetra ziemi, a dla nasion to będzie zbyt dużo. Zbyt głębokie sianie niektórych nasion może niestety skończyć się tym, że one nam nie powschodzą. Dlatego zawsze sprawdzajcie, na jakiej głębokości wysiewać dane nasiona, aby nie było właśnie porażki. Ja ze swej strony mogę Wam tylko sprzedać taką główną zasadę, że im mniejsze nasionka, tym siejemy je płyciej. Czyli albo przysypujemy je tylko paroma milimetrami ziemi, albo wręcz nie przysypujemy ich i tylko dociskamy do podłoża. Jeżeli mamy do czynienia z większymi nasionami, no to oczywiście one muszą być wysiane głębiej, no i z nimi zawsze jest mniejszy problem.
Jeżeli przy naszych wysiewach okaże się, że daliśmy za mało podłoża, czyli ono nie sięga do samego rantu doniczki, a nasze siewki zaczynają wzrastać, no to może się okazać tak, że niestety, ale muszą walczyć o światło z rantem doniczki. Nie jest to dla nich dobre, one już na starcie mają zacienienie. No i co za tym idzie, później się wyciągają, są cieniutkie, lichutkie, no i czasem może się nawet zdarzyć tak, że po prostu nie będą się do niczego nadawały i będziemy je musieli wyrzucić. Przy wysiewie nasion pamiętajmy, że mniej znaczy lepiej, czyli nie siejmy nasion zbyt gęsto, bo później, kiedy nasze siewki wyrosną za gęsto, to po prostu będą się wyciągały do światła, będą ze sobą konkurowały i o światło, i o wodę, i o składniki odżywcze, więc nie będzie to na pewno dla nich dobre. No a my sami będziemy mieli po prostu za dużo roślin, z którymi z czasem nie będziemy mieli co zrobić. Żeby uniknąć takiego zbyt gęstego siewu, e, pamiętajmy o tym, żeby nie wysiewać nasion na nasze podłoże prosto z torebki. To jest najgorsze, co możemy zrobić, zwłaszcza w przypadku małych nasion. Więc zawsze wysypcie sobie najpierw na dłoń nasiona i później posypcie nasiona na podłoże, tak jakbyście solili na przykład coś na kanapce. No i w przypadku takich naprawdę malusieńkich nasion, takich na przykład jak mają begonie czy maki, możemy wykorzystywać taką zwilżaną za każdym razem wykałaczkę, do której przykleja się jedno nasionko i przenosimy je do kuwety czy doniczki w odpowiednie miejsce, tam gdzie nam pasuje. Przy maleńkich nasionach, choćbyśmy nie wiem jak się starali, to bez użycia tej metody nie uda nam się wysiać nie za dużo nasion i nie za gęsto. Kiedy mamy do wysiania kilka roślin lub kilkanaście, pamiętajmy, by nie kusić się na to, by wysiewać kilka w ten sam jeden pojemnik. A to dlatego, że rośliny mają różne tempo kiełkowania, wzrostu, w różnym czasie są gotowe do pikowania. Te większe mogą zacieniać te mniejsze, te większe będą już na takim etapie, że będziemy mogli je hartować, a później wysadzać do gruntu, a te mniejsze jeszcze będą potrzebowały, by dorosnąć. No i to nam wszystko skomplikuje. Pamiętajmy, że rośliny niektóre będą wymagały od nas już odkrywania pokryw, a inne jeszcze będą musiały być przykryte. Więc Fajna zasada, mm, mówi o tym, aby do jednego pojemnika wysiewać tylko jeden rodzaj nasion, a jeżeli chcemy sobie połączyć na przykład w jedną kuwetę wysiać dwa lub trzy rodzaje roślin, to dobierzmy je tak, aby miały mniej więcej to samo tempo wzrostu i to samo tempo kiełkowania. Największa radość ogrodnicza po dokonaniu siewu jest oczywiście wtedy, kiedy zaczynają pojawiać się siewki, czyli kiedy rozpoczyna się kiełkowanie. Chyba nie zaprzeczycie, że wtedy my, ogrodnicy, najbardziej się cieszymy. Zaglądamy wtedy do naszych wysiewów codziennie, a nawet kilka razy dziennie. Ale żeby ta radość się pojawiła, musimy zadbać o kilka rzeczy. Pamiętać o tym, że każde, e, nasiona, każda roślina wymaga odpowiedniej temperatury do tego, aby to kiełkowanie się rozpoczęło. Również, e, różne są wymagania co do wilgotności. No i tak jak już wcześniej powiedziałam, głębokość siewu. Jeżeli zadbamy o te rzeczy, jeżeli doczytamy wcześniej, jak wysiewać dane nasiona danej rośliny, no to na pewno doczekamy się tych upragnionych siewek. Niektóre nasiona do wykiełkowania potrzebują od nas dostępu do światła, co oznacza, że tak jak wcześniej powiedziałam, nie przykrywamy tych nasion ziemią. Do takich roślin należą między innymi chabry bławatki. Nasiona tylko dociskamy do ziemi i zostawiamy je w spokoju. Inne przykrywamy ziemią, no bo one potrzebują do wykiełkowania ciemności. Pamiętam, jak sama robiłam istny research w internecie, kiedy pierwszy raz wysiewałam nasiona orlai i naczytałam się przeróżnych rzeczy. Niektórzy mm, mówili, że nasiona należy przykrywać. Inni mówili, że nasiona tylko dociskają do podłoża. Robiłam i tak, i tak i powiem Wam, że orlaje bardzo ciężko wschodzą. Ja, e, za pierwszym razem wysiewałam je trzy razy, żeby uzyskać odpowiednią ilość nasion. Raz je przykrywałam, raz je odkrywałam, różnie to bywało. Natomiast, y, wiem dzisiaj już na pewno, że najistotniejszą kwestią, y, przy orlai jest stratyfikacja i to, aby nasiona były jak najświeższe. Stratyfikacja to jest kolejna rzecz, o której powinniśmy pamiętać przed wysiewem i sprawdzić, czy nasze nasiona przeszły już ten proces stratyfikacji, czyli przechłodzenia kilkutygodniowego, czy może nie.
Bardzo wielu ogrodników zastanawia się zawsze po kupnie nasion, czy one były już przestratyfikowane przez producenta, czy może należy o to zadbać we własnym zakresie. Ja sama również przez lata zastanawiałam się zawsze, kiedy kupowałam nasiona, czy one już były schłodzone, czy ja muszę sobie to zrobić w domowych warunkach. Więc zawsze na wszelki wypadek po zakupie nasion po prostu wrzucałam je na trzy cztery tygodnie do lodówki. No bo żeby odbyła się stratyfikacja, to nasiona właśnie tyle muszą poleżeć w temperaturze niższej niż dziesięć stopni. W tym roku stwierdziłam, że w związku z tym, że na żadnej torebce nasion nie znalazłam takiej informacji, a miałam w domu nasiona aż sześciu firm, do których był kontakt na torebce z nasionami, postanowiłam, e, sprawdzić tą kwestię u źródła. Przy próbie pierwszego połączenia dowiedziałam się, że niestety, ale taki numer nie istnieje. Przy drugiej próbie okazało się to samo. Za to przy trzeciej próbie, e, zostałam bardzo dziwnie potraktowana przez mężczyznę, który odebrał telefon, który natychmiast napadł mnie, <laughs> krzycząc na mnie i pytając, kto mnie tutaj nasłał i o co ja w ogóle pytam. A ja tylko ośmieliłam się zadać pytanie, czy ich nasiona są stratyfikowane, czy oni stosują stratyfikację. Nie spodziewałam się, że takie pytanie odpali taką bombę, pan się tak zdenerwuje, że aż rozłączy <laughs> połączenie. No ale nie zraziłam się i podjęłam kolejne próby kontaktu z dalszymi innymi producentami. Na szczęście następna trójka uratowała nieco sytuację. Dodzwoniłam się do trzech firm, gdzie, em, w dwóch rozmawiałam z bardzo miłymi paniami pracującymi w laboratoriach, a trzecia firma odpowiedziała mi po prostu za pomocą maila. No i okazało się, że w tych trzech raczej oni nie stratyfikują we własnym zakresie nasion. Jest to dla nas bardzo ważna informacja, bo to oznacza, że wreszcie wiemy, że po zakupie nasion musimy sobie po prostu wrzucić je do lodówki na kilka tygodni, albo jeśli na zewnątrz jest temperatura poniżej dziesięciu stopni, możemy również od razu wysiać te nasiona do doniczek, wystawić je na zewnątrz, pozwolić im tam schłodzić się przez trzy cztery tygodnie, po czym wnosimy sobie takie nasiona do domu i one w temperaturze pokojowej pięknie nam wschodzą. By doczekać się siewek, pamiętajmy, by zadbać o odpowiednie warunki do wschodów. Czyli do momentu, zanim pojawią się siewki, pilnujmy wilgotności i ciepła, czyli temperatury pokojowej. Światło nie jest tutaj zupełnie istotne, ale W momencie, kiedy pojawiają się sieweczki, coś zaczyna nam wschodzić. Bardzo istotne właśnie wtedy staje się światło, więc przenosimy nasze doniczki czy jakieś inne pojemniki na miejsca najbardziej widne w całym domu czy mieszkaniu. Najlepsze będą południowe parapety, no bo tam jest najwięcej tego światła, no i siewki nie będą się dzięki temu wyciągały. Kiedy one zaczną się pojawiać na powierzchni ziemi, nie tylko przenosimy je do światła, ale też odkrywamy wszelkie pokrywy, którymi wcześniej były przykryte, no i zmniejszamy temperaturę. Oczywiście o ile to jest możliwe. O ile do wschodów temperatura wymagana, e, wynosiła około dwudziestu do dwudziestu dwóch stopni, to po wschodach śmiało możemy ją zmniejszyć do szesnastu lub osiemnastu stopni. A jeżeli wysiewaliśmy rośliny, które lubią chłód, to mm, pamiętajmy o tym, że bardzo szybko możemy je wyeksmitować z domu na zewnątrz. Oczywiście, jeżeli tylko nie ma mrozu. Jeżeli będziemy mieli wysiane na przykład chabry, czarnuszki czy orlaje, to śmiało możemy w momencie, kiedy mają dwie pary liści właściwych, już je wynieść na przykład do nieogrzewanej szklarni. Kiedy naszym oczom pojawią się już zielone sieweczki, pamiętajmy o podlewaniu i to codziennym. Ziemia, którą używamy do wysiewów, jest bardzo pulchna, a co za tym idzie, szybko przesycha. Zwłaszcza jeżeli doniczki będą stały na słońcu. Więc codziennie sprawdzajmy wilgotność i w razie potrzeby, mm, podlewajmy nasze wysiewy. Są rośliny, które nie tolerują lania wody od góry. Z moich doświadczeń na pewno w grupie takich roślin są poziomki. One nie znoszą tego i już po jednym podlaniu ich od góry potrafi wyginąć połowa siewek, więc uważajcie na to. Poziomki podlewamy tylko do spodków jakichś i od dołu. Następna kwestia, o której warto pamiętać, to używanie zraszacza. Jeżeli mamy bardzo malutkie siewki, bardzo drobniutkie, no to nigdy nie lejmy mocnym strumieniem wody na nie, bo to się źle skończy. Używajmy zraszaczy, no i starajmy się, aby ta woda do podlewania miała temperaturę pokojową. Nasze siewki z pewnością mm, najbardziej mogą nam wyginąć w momencie, kiedy albo je przesuszymy, albo je przelejemy. Bez dwóch zdań. W momencie, kiedy będziemy je przelewać, będą nam gniły, na ziemi pojawi się pleśń, no i na pewno nic nie będzie z tego dobrego. Tak samo, jeżeli je przesuszymy. Będą więdły, będą się robiły żółte, y, będą się robiły słabe, aż z czasem po prostu poprzewracają się.
Przed rozpoczęciem swoich wysiewów weźmy pod uwagę to, że różne rośliny potrzebują różnych rozmiarów pojemników. Większe nasiona siejemy zawsze do większych pojemników, czy to doniczek, czy multidoniczek. Niektóre rośliny mają na przykład korzenie palowe, na przykład łubin, orlaja czy groszki pachnące będą od nas potrzebowały głębszych pojemników, więc nie siejmy ich w te e, najmniejsze komórki multidoniczek, bo to się po prostu nie uda. Pamiętajmy również, że jeżeli roślina rośnie bardzo powoli, to nie ma sensu od razu mm, siać jej do bardzo dużych pojemników, bo to po prostu nam niepotrzebnie tylko zajmie miejsce. Lepiej taką roślinę wysiać do małych komórek w multidoniczkach, a później w miarę jak będzie wzrastała, po prostu ją przepikowywać i później przesadzać do coraz większych pojemników. Kiedy nasze małe roślinki osiągną odpowiedni rozmiar, czyli będą miały po jednej lub dwóch parach liści właściwych, przyjdzie czas na to, by je przepikować. To nic innego jak przesadzenie po prostu wysianych wcześniej rzutowo nasion i siewek rosnących za gęsto, tak by każda roślina dostała swój własny pojemniczek. Jeżeli nie mamy dużo czasu, to nie siejmy za dużo roślin w tym samym czasie, by później była taka sytuacja, że będziemy mieli bardzo dużo tych roślin do przepikowania. Pikowanie wymaga od nas cierpliwości, no i sporo czasu. Więc jeżeli nie macie tego czasu, pamiętajcie, że część roślin możemy wysiewać od razu do multidoniczek, co zaoszczędzi nam pracy. Ale musimy się liczyć z tym, że jeżeli powysiewamy od razu do multidoniczek, no to owszem, zaoszczędzimy sobie pracę z pikowaniem, ale od razu na starcie będziemy dla naszych wysiewów potrzebowali bardzo dużo miejsca. Z pikowaniem jest tak, że nie możemy tego zrobić za późno. O ile na początku nasze rośliny rosną wolno, o tyle kiedy są już na etapie tych kilku liści właściwych, potrafią rosnąć bardzo szybko. Może się zdarzyć tak, że my nie będziemy wtedy dysponowali czasem, albo po prostu nas nie będzie przy naszych roślinach, a one nie będą na nas czekały. Ja pamiętam, jak któregoś roku miałam do przepikowania laki i malwy, ale utknęłam w letnisku. I kiedy przyjechałam, one były tak ogromne, że nie wiedziałam, co z nimi robić. Oczywiście je przepikowałam, ale było ewidentnie widać po tych roślinach, że powinnam była zrobić to z nimi dużo wcześniej.
Wyglądały słabo, potrzebowały sporo czasu, by nabrać sił w tym nowym miejscu, do którego je przesadziłam. No i udało się. Rośliny przetrwały, ale od wtedy wiem, że z pikowaniem nie ma co zwlekać. Zabierając się za swoje wysiewy, pamiętajmy o tym, by nie siać wszystkiego na raz. Ja wiem, że my <laughs> chcemy mieć dużo roślin w nowym sezonie, ale należy zdawać sobie sprawę z tego, że zazwyczaj wysieje nam się więcej tych roślin, co oznacza, że po przepikowaniu mamy tego naprawdę ogrom. Potrzebujemy wtedy mnóstwa miejsca dla tych roślin. Potrzebujemy systematycznego doglądania tych wysiewów, więc bardzo fajnym patentem jest rozłożenie sobie wysiewów w czasie. Czyli zaczynamy od tak zwanego zimowego wysiewu, później przerzucamy się na wysiew roślin jednorocznych odpornych na chłody, a później, kiedy one nam już wyjadą z domu, zrobią miejsce dla następnych, startujemy z wysiewami roślin jednorocznych, ciepłolubnych. Taka strategia pozwoli nam dysponować ciągle jednym i tym samym miejscem, nie zwariować od nadmiaru siewek, no i e, wszystko powinno się dobrze udać. Pamiętajmy, że nasze siewki od momentu wysiewu do momentu wylądowania w gruncie potrzebują od kilku tygodni do kilku miesięcy, więc bardzo łatwo sobie rozplanować to, nawet rozpisać tak, żebyśmy później byli zadowoleni. A jeśli nie dysponujemy w domu odpowiednią ilością miejsca, a mamy duży apetyt na nowe rośliny, zawsze możemy pominąć ten etap robienia rozsady w domu, poczekać, aż na zewnątrz się ociepli i wysiewać nasiona wprost do gruntu. Większość roślin powinna nam powschodzić, nie ma z tym większego problemu, tylko musimy pamiętać o tym, żeby pilnować nasze y, siewki, żeby nie zjadły ich na przykład ślimaki. To jest chyba największe zagrożenie, oczywiście oprócz jakichś przymrozków albo e, suszy. Ale jeżeli nie mamy innego wyjścia, to możemy śmiało wysiewać nasiona do gruntu. No ale przy wysiewie do gruntu pozbywamy się całej tej frajdy przyglądania się kiełkującym małym roślinkom, podglądania, jak się rozwijają, jak rosną im kolejne liście, więc nie wiem jak wy, ale ja to uwielbiam i od momentu wysiewu pierwszych nasion praktycznie parę razy dziennie, codziennie stoję przy moich parapetach i podglądam, jak się mają moje rośliny.
O wysiewach to chyba już wszystko, a jeśli nie, to mnie poprawcie i wpiszcie w komentarzach, o czym powinnam była powiedzieć tutaj jeszcze w tym filmie. Oczywiście wszystkie rzeczy, jakie wymieniałam w tym odcinku, znajdziecie w opisie pod tym filmem, jak również linki do przeróżnych filmów, w których wysiewałam kwiaty, jak i warzywa. Dziękuję Wam za oglądanie, życzę udanej pogody, owocnych prac w ogrodzie i do zobaczenia w kolejnym filmie.